Kobieta w pełni życia to podcast dla kobiet, które poszukują odwagi, inspiracji, motywacji i wiedzy, aby osiągnąć pełniejsze życie we wszystkich jego sferach. Zapraszam, Dominika Nawrocka. Szczęście. To takie słowo, to taki stan, do którego chyba wszyscy dążą. Gdy pytamy się kogoś dorosłego, o czym marzysz, czego pragniesz, być szczęśliwą. Pytamy się, co, czego chcesz dla swojego dziecka, żeby było szczęśliwe. No to szczęście. Czym jest to szczęście? Nie znam najlepszej definicji, ani tej właściwej. Chyba nie o to w tym wszystkim chodzi. Chodzi o to, żeby być w zgodzie ze sobą, mieć poczucie no właśnie tego szczęścia, tej satysfakcji, zadowolenia z życia i żyć w takim po prostu szeroko rozumianym dobrostanie, bo to wpływa na jakość naszego życia. I przyszedł mi do głowy pomysł na taki cykl, który nazwałam ym, Zaczęłam być szczęśliwa, gdy... <laughs> I chcę Ci opowiedzieć o swoich doświadczeniach, które wpłynęły właśnie na moje szczęście. I są to doświadczenia bardzo różne, są to też refleksje, są to też takie wnioski yy, albo efekty, yy, efekty, które uznałam, że są właśnie tymi, które dla mnie są najlepsze, bo o to chyba w tym wszystkim chodzi, żebyśmy to my same były w zgodzie z tymi naszymi doświadczeniami, wnioskami, refleksjami i decyzjami bardzo często życiowymi, bo po prostu one według nas, dla nas są najlepsze. Dla mnie moje są najlepsze i jakkolwiek ktoś inny by ich nie oceniał. One po prostu są dla mnie najlepsze. I to jest taki cykl, który pewnie będzie się pojawiał w podcaście co kilka odcinków, bo um, to, co zaczęło mnie uszczęśliwiać, dzielę na pewne kategorie. I dzisiaj zacznę od ludzi, bo ludzie są w życiu bardzo ważni, ludzie nas otaczają, bez ludzi ciężko żyć, bez ludzi mm, ciężko się rozwijać, być często właśnie szczęśliwym. Po prostu jesteśmy stadni i to stado wokół nas, mniejsze lub większe, zawsze jest. I może nas uszczęśliwiać albo może nas unieszczęśliwiać. I ważne jest to, żeby się w tym odnaleźć. I pamiętaj bardzo proszę zawsze, że jeśli na przykład w relacjach z ludźmi czujesz bardzo ciężkie emocje, coś, co nie daje ci spać, nie daje ci żyć, to zawsze pamiętaj, że warto skorzystać z profesjonalnej pomocy psychologa, psychoterapeuty i trzeba sobie dać pomóc. I o tą pomoc też poprosić, bo to jest bardzo, bardzo ważne. Często jest, nie jesteśmy w stanie zrozumieć pewnych, mm, pewnych sytuacji, zrozumieć pewnych przyczyn, zrozumieć swoich reakcji. No i wtedy po prostu potrzebujemy tego kogoś, kto spojrzy z boku i podpowie i pozwoli nam zrozumieć pewnie lepiej siebie ostatecznie w tym wszystkim.
No dobra, wybrałam na dzisiaj temat ludzie. Temat ludzie, temat ludzie. I wypisałam sobie takie cztery, mm, takie cztery tematy, które z tym się dla mnie wiążą. Um, gdy zastanowiłam się, co mnie uszczęśliwia, albo co przestało się dziać w moim życiu, żebym stała się bardziej szczęśliwa w tym kontekście. No dobra, punkt pierwszy. Gdy przestałam mieć oczekiwania, że jedyna najbliższa mi osoba spełni wszystkie moje potrzeby. Bo wiązało się to po prostu zawsze z ogromnym rozczarowaniem. I tak sobie dzisiaj myślę, rety, przecież to w ogóle było tak niesprawiedliwe z mojej strony i tak, um, i tak właściwie, jakby to powiedzieć, nierealne to, to oczekiwanie, że ta jedna najbliższa mi osoba spełni wszystkie moje potrzeby. Potrzeby, a tych potrzeb przecież mamy całe mnóstwo. Tak, to jest nierealne, tak, to jest bardzo obciążające dla całej tej relacji, dla jednej i drugiej strony. Dlatego rozdzieliłam swoje potrzeby, które ja z kolei potrzebuję, żeby były realizowane przez inne osoby, sama wszystkiego nie jestem w stanie zrealizować i to też jest okej, po prostu na wiele bliskich innych mi osób. Czyli oczekiwania, jakie mam wobec swojego męża, zostają tylko i wyłącznie w granicach tego, co mąż może albo powinien mi pomóc zrealizować albo dać jako mąż, bo mąż jest tylko mężem. Wokół nas jeszcze są przecież siostry, bracia, rodzice, dzieci własne, koleżanki, przyjaciółki, koledzy z pracy, przełożeni, sąsiedzi, bliżsi, dalsi i tak dalej, i tak dalej. I dobrze jest świadomie wybierać sobie ludzi, którzy pomogą nam z radością zrealizować nasze różne potrzeby. Ja mam taką potrzebę na przykład zabawy, która zawsze wiąże się z tańcem, z muzyką, z beztroską, którą rozumiem jako powrót do czasów, kiedy byłam nastolatką albo byłam na studiach i wtedy czułam się tak najbardziej sobą. I w tym pomagają mi zawsze moje przyjaciółki. I gdy ja potrzebuję właśnie tego, przychodzi taki moment, ja po prostu się do nich odzywam i mówię: dziewczyny, jedziemy, dziewczyny, robimy, dziewczyny, chodźcie. Nie czekam przede wszystkim na to, aby ktoś nagle się o tym dowiedział, domyślił i sam z siebie przyszedł i zaproponował. Wychodzę z tą inicjatywą, ale też wiem do kogo. Oczekiwania, żeby tą potrzebę spełniał mój mąż, są y, zawsze obarczone tym rozczarowaniem, bo mój mąż nie lubi i nie umie tańczyć. I choćby bardzo się starał, zawsze będzie tutaj mnie rozczarowywał. I, yy, i tyle. I po prostu zostawiłam go w spokoju i przestałam lamentować, że nie umie tańczyć i że I że to jest takie, że on w związku z tym nie jest taki idealny. <laughs> Po prostu mój mąż jest moim mężem i on ma swoje zadania do wykonania względem mnie, a te inne potrzeby spełniają inne osoby. I to jest bardzo uwalniające. Mi to pozwoliło odetchnąć. Poczułam taką ulgę. Ulgę, która przyszła też do relacji z moim mężem. Ulgę, która pozwoliła, um, pozwoliła mi odrzucić te liczne rozczarowania, które się w związku z tym pojawiały względem na przykład jego osoby. Uwolniłam jego, uwolniłam też naszą relację od tych nierealnych kompletnie oczekiwań. Natomiast to wiąże się z tym, żeby wiedzieć, czego się potrzebuje, znać swoje potrzeby, rozumieć, co sprawia nam radość, przyjemność albo jakieś inne oczywiście też stany. No i też wiedzieć po prostu, do kogo się po to zwrócić. I czasem, tak jak powiedziałam, są to bliskie osoby, zwykle <clears throat> ktoś z rodziny, albo przyjaciółki, przyjaciele, znajomi, a czasem to są po prostu profesjonaliści w swoich właśnie dziedzinach. Psycholog, terapeuta, lekarz, trener, nauczyciel. Ok? Jest to dla ciebie mm, czytelne? Mam nadzieję, że tak. I mam nadzieję, że to jest też dla ciebie inspirujące i też pozwoli ci mm, na przykład ten obszar swojego życia właśnie uzdrowić czasami. Czasami to jest uzdrowienie, czasami to jest ulga, czasami to jest rozwój. Bo dzięki temu możemy się rozwijać, tak? Bo jak spełniamy swoje potrzeby, no to się też rozwijamy. Jesteśmy w takim pełnym stanie, mam wrażenie, satysfakcji, no i właśnie tego poczucia szczęścia. Drugi punkt to mm, punkt, który dotyczy odpuszczenia, ale odpuszczenia innym. No, trochę wiąże się z tym pierwszym, ale podam Ci przykład, który tutaj pojawia się i wybija u mnie przynajmniej na pierwszy plan. Ach, miałam takie, hmm, taką potrzebę znowu i faktycznie jest to moja potrzeba ładu, harmonii i porządku i czystości wokół mnie. To po prostu w takiej codzienności objawia się poprzez po prostu czyste mieszkanie, czysty dom, uporządkowany. No ale kiedy tworzymy związek, przychodzą potem dzieci, no to włączają się inne osoby, które nam tą harmonię bardzo często zaburzają, no bo to są po prostu kolejni ludzie, bardzo różni ludzie z bardzo różnymi potrzebami w tym względzie.
I kiedy mamy małe dzieci, oczywiście to my się tym wszystkim zajmujemy albo wspieramy się pomocą pań do sprzątania, czy też jakichś innych rozwiązań. I uwielbiałam ten stan, ten stan posprząta- po, po tym, jak mieszkanie, mój dom został posprzątany, wchodziłam i mówię, o, jak mi dobrze. Jak zaczynam pracować, muszę posprzątać biurko, jak zaczynam gotować, muszę posprzątać kuchnię. I znowu bardzo unieszczęśliwiało mnie to, że po tym momencie oczyszczenia przychodziło znowu to zabrudzenie, to zagracenie i ten chaos. No ale no przecież zdecydowałam się, że mam tych ludzi wokół siebie i wpuszczam ich do tej swojej przestrzeni. No i trudno. Odpuściłam im. Odpuściłam też te wszystkie sprzątające panie, które co tydzień przychodziły i to one wprowadzały mnie znowu w ten stan harmonii, chwile, chwilowego uniesienia i szczęścia. Potem y, pojawiało się to rozczarowanie i to unieszczęśliwienie, które z kolei przechodziło na moją rodzinę, no bo przecież to oni robili. Oni wprowadzali ten cały chaos i bałagan i zabrudzenie. Potem miałam coś takiego, że ja sprzątałam i tłumaczyłam sobie, że to robię dla siebie. Okej, i to pozwalało mi jakoś tak dobrze się z tym wszystkim poczuć. Mm, ale stwierdziłam, nie, no bez sensu kompletnie. I odpuściłam. <laughs> Odpuściłam im, że wcale nie muszą spełniać tej mojej potrzeby. Odpuściłam sobie w jakimś sensie, że to, to wcale nie jest tak ważne dla mojego poczucia szczęścia. Że zważyłam i zrozumiałam właściwie też tak samo, że dom jest do życia, nie do oglądania. Dom jest do tego, żeby byli w nim ludzie i żeby oni mogli z tego domu korzystać, bo po prostu jest to miejsce do korzystania. Tak, jestem dużo szczęśliwsza. Domownicy pewnie też, bo nie złoszczę się na nich, nie mam groźnej miny i jestem po prostu spokojniejsza, łagodniejsza. No a to sprzątanie oczywiście jakoś tam się odbywa, bo musi się odbywać. Mm, ale zupełnie inaczej, dużo luźniej. Tak, i to zaczęło mnie uszczęśliwiać, a na pewno przestało unieszczęśliwiać. <laughs> Trzeci taki obszar w tych relacjach z ludźmi, w temacie ludzi, to chyba najtrudniejszy, do którego dochodziłam długo, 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 bardzo długo. Um, gdy zaczęłam być szczęśliwa, bardziej szczęśliwa, gdy przestałam się zmuszać do kochania tych, których nie chcę kochać, ale całe życie sądziłam, że powinnam.
I to dotyczy sytuacji, gdy jesteśmy w różnych relacjach rodzinnych, zawodowych, takich trochę przymusowych, no bo zostali ci ludzie nam dani z jakiegoś powodu. I my tak bardzo chcemy ich kochać, bo wydaje nam się, że powinniśmy ich kochać. Bo przecież jak można nie kochać rodziny? Albo jak można nie lubić kolegów pracy? Albo jak można nie lubić albo nie kochać dziecka, które przejawiło się w mojej rodzinie, na przykład z moim nowym mężem. To powinno, ta powinność, ta powinność kochania. I gdy, yy, i gdy pomyślałam sobie w pewnym momencie, że dość, dość tego siłowego kochania, dość takiego, yy, dość tej powinności w tym kochaniu wobec tych, których po prostu nie chcę kochać, bo jak to się mówi, miłości się nie oszuka. Ta miłość jest albo nie ma, z jakiegoś powodu, nie wiem. No to tyle, po prostu. Nie znalazłam tych sposobów i już nie będę szukać. I ulżyło mi, i uszczęśliwiło mnie to, uwolniło mnie to. Szukałam bardzo długo, przekonywałam się długo, nawet czasami przekraczałam własne granice. Podczas różnych swoich terapii, psychoterapii szukałam tych sposobów, przekonywałam się, bardzo się w tym umęczyłam i tyle. I tyle. Natomiast to, co jest tym czwartym tematem, który na dzisiaj przygotowałam, to jest to, że rodzinę też można mieć z wyboru i to jest kurczę mega fajne. Przyjaciół można mieć z wyboru, siostry można mieć z wyboru. I to jest przepiękne moje odkrycie mojego dojrzałego życia, że obcy ludzie, często tak o nich mówimy, mogą stać się nam bardzo bliscy i oni przepięknie mogą rozwijać nasze grono uszczęśliwiających nas ludzi. I ja tak swego czasu zaczęłam mówić o swoich przyjaciółkach, które długo nazywałam tylko koleżankami i znajomymi, ale też dotarło do mnie, że przecież to są kobiety, które są ze mną wiele lat, albo są nowe kobiety, które znam bardzo krótko, ale czuję autentycznie, że są jak siostry, bo łączy nas tak dużo. I to są te siostry z wyboru. Ja mam siostry swoje rodzone, mam rodzeństwo i jestem przyzwyczajona też do takiej większej grupy osób wokół siebie, ale też mam zgodę co do tego, że nawet siostry rodzone nie muszą mieć, być tak bliskie, jak nawet właśnie te siostry z wyboru.
I to są siostry, które, yy, które wiem, że mogę na nie liczyć, a jeśli na którąś nie mogę liczyć, to jest inna, na którą mogę, która pozwala mi na przykład realizować które ze, któreś ze swoich potrzeb. I one zrobią to z radością i przyjemnością, bo też to lubią, bo też czują niezwykłą wartość tej relacji ze mną. I to jest dla mnie coś, co nazywam kreacją swojego życia, tworzeniem swojego życia. Um, co też jest dowodem na pewną dojrzałość, ale też zrozumienie siebie, poznanie siebie samej. Tego, czego potrzebuję, czego chcę, czego nie chcę, na co się nie godzę. To jest też poznanie swoich wartości i też zgoda na to swoje szczęście. Zgoda na to, że moje szczęście może być w takiej wersji, którą sobie wybieram i którą sobie tworzę. I tych stref życia, w których poszukujemy tej harmonii, tego poczucia spełnienia, tego szczęścia jest bardzo wiele. Dzisiaj wybrałam temat ludzi. Oczywiście to nie wyczerpuje żadnego, żadnego, znaczy w ogóle tego nie wyczerpuje, ale to są cztery takie mm, moje mocne życiowe refleksje, którymi chciałam się z tobą podzielić. Bo wierzę w to, że doświadczamy, tak jak powiedziałam, wielu wspólnych, um, wielu wspólnych historii, wielu wspólnych doświadczeń. <laughs> Masło maślane, doświadczamy doświadczenia, no, no właśnie. Um, bo nie uważam, że to są porażki, nie uważam, że to są niepowodzenia, to są doświadczenia. I fajnie jest też inspirować się doświadczeniami innych osób, które może są dzisiaj starsze, które może były odważniejsze, zaszły dalej, może były odważniejsze w decyzjach. A my szukamy dzisiaj właśnie tej odwagi do podjęcia swoich decyzji. Czy to jest to, co zaczęło mnie uszczęśliwiać? Czy to jest to, co mnie uszczęśliwia? Dzisiaj tak. Ale wiem, że to jest permanentny proces. A za chwilę pojawi się jeszcze coś innego albo zniknie coś. To jest proces, w którym jesteśmy całe życie. Kiedyś, jak byłam dzieckiem, uszczęśliwiło mnie to, że dostałam gumę Donald. <laughs> Ktoś przywiózł z zagranicy. Wiadomo. Potem uszczęśliwiało mnie to, że się zakochałam. Potem uszczęśliwiło mnie to, że dostałam się na studia, a może jeszcze coś innego, że kupiłam sobie sukienkę albo wyjechałam na wakacje. Dzisiaj uszczęśliwiają mnie również małe rzeczy.
Ale uszczęśliwiają mnie również duże. Duże, które czuję tak głęboko w sobie. Bo pamiętaj o tym, że to szczęście jest w tobie i zaczyna się od ciebie. A to, co na zewnątrz, może tylko to wspierać, może temu też przeszkadzać. Ale wszystko jest w środku, wszystko jest w nas. Jeśli chcemy być szczęśliwe, no to tak, to zaczyna się od tej decyzji. I myślę, że się trochę też pracuje nad tym szczęściem. Jak? No właśnie w taki sposób, że zaczynasz się zastanawiać nad tym, czy to, czego doświadczasz, uszczęśliwia cię, czy nie. Jeżeli nie, odrzucam to. Asertywnie, odważnie, w pełnym zaufaniu, bo też o to zaufanie do siebie chodzi mocno. Kiedy wydawałam swoją książkę Kobieta i Pieniądze dziesięć lat temu, jeden z pierwszych egzemplarzy, pomyślałam, że będzie dla mojej córki, wtedy pięciolatki. I napisałam wtedy dla niej najważniejszą dedykację właśnie w tej książce. I do dzisiaj uważam tak samo, że najważniejsze w życiu człowieka jest ufać sobie. Ufać i wierzyć sobie. I wierzyć w to, że nasze wybory są dla nas najlepszymi wyborami. Jeśli wiążą się z tym jakieś konsekwencje, no normalna sprawa, zawsze są jakieś konsekwencje. Ale jeśli robisz to z to, w co wierzysz, to, co wiesz, że dla ciebie jest najlepsze, to się nie boisz tych konsekwencji. I one zawsze są do udźwignięcia. Ach, poczułam to wszystko w sercu, nie wiem jak ty. Hmm. A co ciebie uszczęśliwia w relacji z innymi ludźmi? Daj znać. Dzięki za dzisiaj. Dziękuję, że dołączyłaś do mnie w tym odcinku. Mam nadzieję, że nasze rozmowy są dla Ciebie inspiracją i motywacją do życia w pełni. Zachęcam Cię do odwiedzenia mojej strony internetowej kobieta i pieniądze kropka p l, gdzie znajdziesz wskazówki i wiedzę, jak żyć w pełni dzięki zadbaniu o swoje finansowe życie. Jeśli masz jakieś pytania lub potrzebujesz wsparcia, daj mi znać. Napisz na info małpa kobieta i pieniądze kropka p l. Do zobaczenia i usłyszenia w kolejnym odcinku. Dominika Nawrocka.